O mordeczko, jak ja kocham polskie morze. Flądry, łososie, halibuty, dorsze. To są wersy stary, tej strony nie znamy. Pokażę ci Bałtyk ze strony smażalni. O czym my gadamy, ej, to normalna praca, kiedy ty wcinasz rybkę, ktoś tam zapierdala. Chcę, żebyś wiedział, że to nie jest takie super. Piąta rano w wodę, połów dorsza, kurde kutrem. Dorszyk, dorszyk, rekin polskiego morza. Wielki wodny potwór, hyc nie ma potwora. No i jest w patelni, rybka usmażona. Do tego te frytki i kapusta kiszona. Cieszy mi się Micha, jak na przerwę zjem go sobie. No i jak co wieczór wymieniamy olej. Nieważne czy sosiak, czy z odrobiną ciasta, dziewiąta, czternasta, wydawka, wydawka.